Jest czterysta. No mówiłem, zasugerowałem.
czterysta! O!
czterysta już jest.
czterysta ile? Bo to tylko pytanie o to, ile podniesiecie, bo przecież to wiadomo, że, że, że będzie decyzja. czterysta pięćdziesiąt?
Dwie osoby to może być romantyczne wypłynięcie.
czterysta, czterysta...
Mm.
O!
O, proszę.
Czyli mamy już osiemset. <laughs>
czterysta i czterysta.
Nie jest źle. Dobrze, czterysta zgłoszone. czterysta po raz pierwszy.
Po raz i po raz.
Drugi. Drugi i pół.
Strażacy, tam widzę, że strażak już stoi. Po raz trzeci.
Trzeci. Dziękujemy bardzo. sto dwadzieścia.
Jest.
Kto to jest ja? A ja tu na schodach.
A ja tu na schodach halo.
My, pan, my panią znamy, pani Marto. Dobrze, jest, jest pani zauważona. sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
Jest sto pięćdziesiąt z prawej. Jest.
Dobra. sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt.
Jest. pięćdziesiąt.
No co nie? dwieście sześćdziesiąt? Tak, dwieście siedemdziesiąt?
Nie. Tak? Nie. Nie, tak.
Nie, nie tak stanowczo. Ma pan czas, żeby się zastanowić.
Nie.
Nie jest problem. dwieście sześćdziesiąt zgłoszone.
Mamy czas.
Szukamy dwieście siedemdziesiąt. dwieście sześćdziesiąt po raz pierwszy.
Po raz drugi. Autorka jest z nami? Jest, jest, jest.
Jest. dwieście sześćdziesiąt po raz... No nie, nie mogę tak, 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 tak tanio sztuki sprzedawać.
Mo- mogłaby się szerzej uśmiechnąć.
Niech pan, niech pan popatrzy po kieszeniach. Może w bluzie coś jest jeszcze gdzieś schowane. No. dwieście siedemdziesiąt, tak jeden kroczek do przodu. Można to sobie jutro wpłacić, nie? No dobra, Marta, to ty siebie musisz przebić. Trudno. dwieście siedemdziesiąt? Brawo. To do trzystu dojedźmy, tak?
Będzie?
Ale ty mnie musisz teraz nie lubić. <laughs> Nie, dwieście siedemdziesiąt wystarczy. Przykład, no. Drodzy Państwo, może nam się uda. pięćdziesiąt po raz pierwszy, pięćdziesiąt po raz drugi, siedemdziesiąt, dziękuję pięknie.
Po raz drugi. I grafika jest? Jest.
Stówka.
Sto jest.
sto dwadzieścia, kto się zgłosi? Stówkę już mamy.
Sto po raz drugi.
Jest, dziękujemy bardzo. sto dwadzieścia pani zgłosiła, pan mówi sto pięćdziesiąt, tak?
Jest sto pięćdziesiąt?
Jest sto pięćdziesiąt, bardzo dobrze. sto siedemdziesiąt? sto pięćdziesiąt, jest sto siedemdziesiąt.
Będzie? Jest dwieście.
dwieście, no pewnie, że tak. Jest, już teraz popłynęło. dwieście dwadzieścia? dwieście dwadzieścia i spacer z Romkiem, no.
Nie no, nie, nie szarżujmy tak.
Nie, ty możesz dużo chodzić. dwieście po raz pierwszy,
Po raz drugi.
po raz trzeci.
Sprzedane.
Dziękujemy bardzo.
pięćset czterdzieści.
pięćset pięćdziesiąt.
pięćset pięćdziesiąt.
Pięknie. Panie prezydencie, co pan na to? pięćset siedemdziesiąt? sześćset i ostatnie słowo prezydenta.
sześćset.
Też euro.
sześćset dziesięć.
sześćset dziesięć.
sześćset dziesięć po raz pierwszy, sześćset dziesięć po raz drugi,
sześćset i sześćset dziesięć po raz trzeci.
trzeci. Gratulujemy. To jest odpowiednik takiego dnia z prezydentem. W zeszłym roku to ponad trzy tysiące chyba wyszło, z tego co pamiętam, panie prezydencie. trzy dwieście, tak? trzy dwieście. A tu jeszcze dorzucamy kajak. Znaczy nie na własność, ale jednak zawsze, prawda? Panie prezydencie, pan umie pływać? No, to dobrze. Przyda się. Voucher na spływ kajakowy z prezydentem po Odrze, dwieście złotych cena wywoławcza. Kto się zgłasza? Dwie stówki cena wywoławcza, dwieście zgłoszenie. Bardzo dziękujemy. dwieście pięćdziesiąt. Kto z Państwa ma ochotę? Przebijamy się do góry. dwieście złotych, już znalezione, dwieście pięćdziesiąt do znalezienia. Cały dzień.
Spokojnie kobiety mogą też zaangażować się, prezydent będzie wiosłował.
Nawet lepiej. dwieście złotych znalezione, drodzy Państwo, dwieście pięćdziesiąt do znalezienia. Te same komary Was będą gryzły. To wszystko jest takie wspólne w tym momencie.
Prezydent natrze tym olejkiem, żeby słońce nie spaliło. No, same atrakcje.
Och, Romek się trochę rozpędziłeś. Potem jakaś piaszczysta wyspa wśród tataraku. No dobra.
To ja się, to ja się rozpędziłem? Można wyobrazić.
dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dziękuję bardzo.
Jest? Dobrze.
trzysta, trzy stówki? Jest. trzysta pięćdziesiąt? Jest. czterysta? Jest. czterysta pięćdziesiąt?
Jest.
Jest. pięćset? pięćset, tak? Tak. pięćset. pięćset pięćdziesiąt? Jest. sześćset. pięćset sześćdziesiąt? pięćset pięćdziesiąt znalezione.
No.
Kto z Państwa zadeklaruje sześć stów? Dzień z prezydentem tak naprawdę na kajaku ze spływem. pięćset pięćdziesiąt mamy. Szukamy kolejnej propozycji. Państwo sami możecie określać ile.
pięćset pięćdziesiąt po raz drugi.
Żeby nie było... Jest.
Jest?
sześćset? sześćset.
Dziękujemy.
sześćset pięćdziesiąt? siedemset?
Jest.
siedemset pięćdziesiąt? osiemset? osiemset pięćdziesiąt?
Jest.
dziewięćset?
Jest.
dziewięćset pięćdziesiąt? tysiąc. Brawa po raz pierwszy dla obu licytujących.
Jest. Brawa. Mamy tysiąc.
tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, tysiąc siedemset, tysiąc, tysiąc, tysiąc sześćset mamy.
Jest. Jest. Jest.
Kto jeszcze?
Jest.
tysiąc siedemset do znalezienia.
Jest.
tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset, dwa.
Jest.
Drugie brawo. Jakoś szybciej idzie Romek w tym roku, wiesz?
Przy dziesiątych brawo, przy dziesiątych zamawiamy kawę.
No jest dobrze. Dwa sto, dwa dwieście, dwa trzysta, dwa czterysta, dwa pięćset, dwa sześćset, dwa siedemset, dwa osiemset, dwa dziewięćset, trzy.
Jest. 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 siedemset. Trzecie brawa!
Trzecie brawa.
Teraz się Państwo skupmy.
Teraz będzie niespodzianka, będzie kajak.
trzysta! Trzy dwieście!
Jest. Jest.
Trzy trzysta! Mamy rekord.
Brawa!
Trzy trzysta zrobione. Trzy czterysta. Trzy pięćset. Trzy pięćset.
Jest.
Trzy sześćset.
Jest.
Trzy siedemset. Trzy siedemset. Trzy osiemset. Trzy dziewięćset. Cztery! Ogólna owacja!
Zaraz będzie propozycja ciśniny duńskiej.
Aha, bo państwo, państwo może nie wiecie, bo my licytujemy w euro akurat ten punkt. To ja nie wiem, mówiłeś, Romek? Nie, nie mówiłeś.
Nie, nie, to niespodzianka miała być.
Cztery tysiące, czterysta, czterysta, cztery dwieście,
Jest.
cztery trzysta, cztery czterysta, cztery pięćset, cztery sześćset, cztery siedemset, cztery osiemset, cztery dziewięćset, cztery osiemset po raz pierwszy, cztery osiemset, co wystarczy?
Jest. Set jest. Po raz.
cztery osiemset, cztery osiemset po raz drugi.
Ciśniny duńskie. Po raz
Jak pan powie cztery dziewięćset, pan powie pięć i mamy taką okrągłą sumę.
pięć.
Naprawdę. cztery dziewięćset? Nie. Nie.
Cztery osiemset.
Nie, nie, nie będzie pan już rozmawiał z panią? Nie.
Cztery osiemset.
cztery osiemset po raz trzeci. Gratulujemy i bardzo dziękujemy.
Brawa!
Tak, pan. Pan, pan. cztery osiemset euro.
To jest dobry prezent zarówno dla tych, którzy lubią Jurka, jak i nie lubią.
Jest, tak? Jest, jest.
Bo można potem sobie z tą kukiełką zrobić różne rzeczy.
Tak, tak, no właśnie pytanie, do czego to ma służyć?
No właśnie, tam takie igiełki, tam.
dwieście czterdzieści pan poseł jest. Dobrze myślę? Jest. dwieście sześćdziesiąt? Jest. dwieście osiemdziesiąt?
Jest.
dwieście sześćdziesiąt po raz pierwszy.
Po raz drugi jest podniesienie.
dwieście osiemdziesiąt. Dziękuję panu bardzo.
Dziękujemy. trzysta?
trzysta. Jest.
Jest trzysta, dziękujemy.
trzysta dwadzieścia. Teraz pan może już do góry tylko.
trzysta dwadzieścia.
trzysta zgłoszone przez panią i teraz trzysta dwadzieścia szukamy. trzysta po raz pierwszy.
trzysta, dziękujemy.
trzysta dwadzieścia, dziękuję bardzo. trzysta czterdzieści. czterysta!
czterysta.
No brawo, to jest przebicie. czterysta dwadzieścia? czterysta dwadzieścia. Teraz pani, bo ja już nie nadążam, także pięćset, tak jest, pięćset zgłoszone.
pięćset. To może być drugi Pinokio, jak się pogładzi. Ja może nie, nie mam czarodziejskiej ręki, tak jest.
pięćset dwadzieścia.
No.
Uda nam się od pana. pięćset zgłoszone, pięćset dwadzieścia szukamy. pięćset po raz pierwszy, pięćset po raz drugi, pięćset dwadzieścia, dziękuję.
Jest.
Pani sześćset jak zawsze, tak?
Dziękujemy.
Nie, nie, pięćset czterdzieści tylko. Pani pięćset czterdzieści, pan pięćset sześćdziesiąt, super.
Jest podniesiona ręka do góry. Jest.
pięćset osiemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt, sześćset, tak?
Jest. Dziękujemy.
sześćset. Już się robi gorąco.
sześćset dwadzieścia.
sześćset dwadzieścia. Pan ma w tej chwili najwyższą licytację na poziomie sześciuset. Teraz szukamy sześćset dwadzieścia. sześćset dwadzieścia. Jest!
Jest.
Dziękujemy pani bardzo.
Dziękujemy.
sześćset czterdzieści? Jest. sześćset sześćdziesiąt u pani? sześćset sześćdziesiąt.
Jest.
sześćset osiemdziesiąt? Jest. siedemset.
Jest.
siedemset! Brawo!
Jedyna i niepowtarzalna.
siedemset dwadzieścia. Teraz pan ma szansę. Jest siedemset dwadzieścia.
Jest.
siedemset czterdzieści. Do pani pytanie. siedemset dwadzieścia po raz pierwszy, siedemset dwadzieścia po raz drugi, siedemset dwadzieścia po raz...
Po raz drugi i jest ręka?
siedemset jest dwadzieścia. Oh, siedemset czterdzieści jest.
siedemset czterdzieści. Będzie? Jest.
siedemset sześćdziesiąt jest.
Jest.
siedemset osiemdziesiąt. A teraz pan nie może przestać. siedemset sześćdziesiąt po raz pierwszy. osiemdziesiąt. Ostatni raz. Jest.
Jest.
siedemset osiemdziesiąt. osiemset.
Będzie?
Jest!
Jest.
Gratulujemy panu. osiemset dwadzieścia. osiemset po raz pierwszy. Poczekajcie, drodzy państwo. osiemset po raz pierwszy.
Po raz drugi i ostatnia szansa.
osiemset dwadzieścia. Dziękujemy panu bardzo.
No i zaczynamy od nowa.
osiemset, osiemset, bo to jak się dojdzie do pewnego poziomu, to ciężko odpuścić. To jest to. osiemset dwadzieścia zgłoszone. osiemset czterdzieści. Uda nam się znaleźć? osiemset dwadzieścia po raz pierwszy, osiemset dwadzieścia po raz drugi i osiemset dwadzieścia po raz trzeci.
Po raz drugi.
Gratulujemy panu.
Trzeci.